Pomysł stworzenia w Mławie na czas Euro dwa tysiące dwanaście strefy kibica wzbudza wśród mieszkańców sporo kontrowersji. Zapytaliśmy więc wprost mławian, czy ten pomysł im się podoba. Odpowiedzi były bardzo podzielone.
Powinna powstać.
A dlaczego?
Dlatego, że tu jest w parku, to można, wie pani, i spędzić czas i można obejrzeć, niekoniecznie w domu, tylko można obejrzeć na, na, na tym, no, na, na scenie.
Pewnie telebimem miał być, nie?
Tak, tak. Miał być, Karol tam miał robić, no ale podobno Urząd Miasta się nie zgodził.
Mhm, czyli pan skorzystałby z takiej oferty, gdyby się coś takiego...
Tak, skorzystałby.
Bo ludzie są też nieprzyzwoici.
A pan właśnie, a pani co sądzi o tym pomyśle?
No cóż ja mogę powiedzieć na ten temat? Jeżeli by ludzie się zachowywali przyzwoicie, ale młodzież, wiecie i sami jaka jest młodzież. Trawniki może będą poniszczone, zieleń, no taka jest, jest prawda.
tak, tak,
Dlatego może się urząd nie zgodził.
No bo jeśli w Płocku można, a u nas nie.
Mhm. A pan by korzystał z takiej strefy, gdyby ona powstała?
Tak.
Jest pan fanem piłki nożnej?
Tak.
Aha.
Legii Warszawa na przykład, nie? Fanem.
Mhm, mhm, mhm. I co jak pan sądzi, co Mława straciła przez to?
No przede wszystkim kibiców i zaufanie, nie?
W Mławie powinna powstać taka strefa kibica, czy nie?
no Na pewno.
Mm, pewnie.
No ja myślę, że na pewno powinna, nie każdy może się wybrać gdzieś tam do Warszawy na pewno, czy gdzieś, nie każdego pewnie też stać, a tutaj jakiś telebim czy coś, no wiadomo, na pewno dużo, dużo innych kibiców na pewno by się znalazło chętnych obejrzeć sobie spotkania naszej reprezentacji.
nie? jest... Na pewno.
A co sądzicie o takiej lokalizacji w parku? Były trzy propozycje. Park tutaj przed Miejskim Domem Kultury lub na stadionie Mosir. Waszym zdaniem, która lokalizacja byłaby najlepsza?
Moim, moim zdaniem park. Mamy bardzo ładny park.
Też tak myślę, można jakieś piwo sobie wypić tam jest.
Dużo miast jest, ale nasz park jest doskonały.
No, jeden
jest bardzo duży i bardzo ładny. W końcu wydali tyle pieniążków na niego. No to warto chyba tam przyjść, tak?
Czy to byłby dobry pomysł?
My nie jesteśmy tymi e, kibicami, bo my w ogóle się na futbolu nie znamy, ale jeżeli ludzie mieliby się dobrze bawić, a bezpiecznie będzie to zorganizowane, to czemu nie?
dzieci, dzieci, Dzieci na placu, a my byśmy wypili coś tam <laughs> i mogłoby być.
Czyli y, pani zdaniem to byłby dobry pomysł na spędzenie czasu.
Jasne, przecież po to mamy ten park, żeby w nim tak, jakieś tam atrakcje były, tak? Więc...
Co się wiąże z jakąś rozrywką, to...
By był dobry pomysł. Było dużo kibiców, by można było grać piłkę.
A ty interesujesz się piłką nożną?
Trochę.
Oglądałbyś takie mecze?
No.
A myślisz, że rodzice by cię puścili tam do parku na, na, taki, na taką transmisję meczów?
No, puścili.
To byłoby najgorsze, co mogłoby być, bo później kto to będzie sprzątał te bałagany, to wszystko.
Mhm. Nie wierzy pan w to, że kibice mogliby się zachowywać e, no, kulturalnie?
To nie, nie, ja nie wierzę w to, proszę pani, bo ja coś pani powiem. To pani, jak pani przejdzie się po blokach, pani zobaczy, co jest. I pani tak chce zrobić tu w centrum miasta kibica, pani weźmie tylko po Sylwestrze jak jest, jak się wita Nowy Rok, ile śmieci jest. A po takim czymś skąd te pieniądze biorą? Z naszych pieniędzy biorą. Ile miasto by mogło na tym zaoszczędzić? Nie, to nie, nie dla Mławy, nie dla całej Polski to jest.